No, witam, witam. Piesek niech lepiej tam zostanie, <laughs> bo jakiś czas temu tak nas pogoniły pszczółki, <laughs> że jeden i drugi nie wiedział, w którą stronę uciekać. Dlatego ty sobie tam siedź. Popatrzcie, jakie pola mniszka u mnie. Aż się żółci. Tylko przykre jest to, że na kwiatach mniszka lekarskiego pojedyncze sztuki pszczoły. Nie wiem, być może siedzą na czymś innym. Jest w polu trochę takich, widać tam w oddali jeszcze białych drzew z kwiatami, więc być może to jest to. Podsypałem ziemią, równam tu trochę, wysiałem tam coś w tym, tak się bawię. Dwa ule, ale przynajmniej tutaj mamy dosyć silną rodzinę. Jak zauważyliście, na korpusie langstrota, ale pięknie noszą. Dałem im taką dechę. Pierwsze to miało być lądowisko, a zrobiłem im taki większy wylotek w zasadzie i tyle. Oczywiście pszczoły, jak widać, reagują tak, jak reagują, no. Ja nie chcę im tutaj rozbierać w ogóle gniazda, bo po co? Mają dołożoną już jakiś dłuższego czasu miodnię i zobaczymy tylko, czy cokolwiek się dzieje, a powinno. I tyle, no, nie ma nawet w czym grzebać. Tam jest dołożony drugi korpus, tamten ul idzie w zasadzie w rozwój, więc będziemy może robić z tamtego ula jakiś odkład jeden czy drugi, czy może więcej, zobaczymy. Z tego, jak będzie taka potrzeba, to tylko coś zrobimy, ale tutaj jakiegoś zasypańca, bo nie mam, jakby to jest inna ramka, więc tutaj nic nie wykombinujemy. No już zajrzymy. O, jest troszkę pszczółek. One sobie tutaj pewnie pracują.
A jest nakrop, coraz więcej przybytku. Nie będziemy ich denerwować, czyli fajnie sobie noszą. Świeci się ładnie i tyle. Zamkniemy im to. Jeżeli będzie taka potrzeba, to po prostu dorzucę im korpus, ale tu mają jeszcze miejsca, mogą sobie nosić kraty między tymi korpusami. One słabo przechodziły, wyciągnąłem tę kratę i fajnie sobie zagospodarowały tą półnadstawkę. Nie ma czerwiu, więc matka też tam nie czerwiła i nie zaczerwiła. Podejrzymy jeszcze tutaj, ale strasznie te pszczoły tutaj agresywnie od początku wiosny reagowały. Nie wiem, czy wybierałem zły moment, ale po prostu były takie nieprzyjemne. Więc tutaj nie ma... No tutaj jest jak jest. Tutaj z pszczół może nie wyszła garstka na wiosnę, ale dopiero teraz zaczynają jakkolwiek tutaj obsiadać. Widzicie te uliczki i też tutaj jest jakaś węza i zatwór, bo było ich mniej. Ten rozwój nie był taki dynamiczny jak tam. No ale o ile ich znacznie nie osłabię, to na pewno na akację, na lipę powinny mieć sobie fajną siłę. Chyba że się coś wydarzy. O! Teraz. Powiem wam, że jednak nie ma co tam patrzeć do tego drugiego <laughs> ula. Te pszczoły są chyba z jakiejś jak... Nie wiem, ale ta matka chyba, z której był robiony odkład, jakaś była agresywną pszczołę dawała, także nie idzie tam zajrzeć. Czerwić czerwią, bo sprawdzałem kiedyś, no to jest tam ramki czerwiu i zasklepionego i pszczoły się rozwijają, ale coś tam po prostu będzie trzeba ją wymienić, no i tyle. No, u mnie dzisiaj ładnie. Bardzo. Także ten... Pewnie zobaczymy się za niedługo w jakimś materiale, a tymczasem uciekam do domu i tyle. No. Trzymajcie się i do zobaczenia. Piszcie komentarze, co tam u was. Cześć. O, tu wam jeszcze pokażę, jak... Tutaj wam jeszcze pokażę, jak u mnie kwitnie mniszek. Widzicie? Takie pola mniszka. No.